Można by chyba przyjąć, że ostatnio nie stało się jakoś bardzo dużo. To znaczy więcej rozmawialiśmy i więcej przebywaliśmy razem, spędzając miło czas, mniej lub bardziej miło, niż wykonując jakieś agresywne akcje. Trzeba było trochę odpocząć po tym ataku lampiarzy, poza tym czas się pewnie lepiej poznać. Mieliśmy długą rozmowę z Rebusem, w czasie której obiecał nam, że już nie będzie obcinał, że już nie będzie krzywdził siostry Baszobasa. Mam nadzieję, że udało mi się wytłumaczyć mu, dlaczego takie zachowanie jest niehonorowe i nie chcemy być z czymś takim łączeni. Z drugiej strony ja dowiedziałem się od mojej siostry podczas rozmowy z nią, właściwie ciężko nazwać rozmową, bo to ja mówiłem, ona tylko kiwała lub kręciła głową, że oni też jej coś zrobili. I no cóż, zostaną za to ukarani. Co do tego nie mam najmniejszych wątpliwości. Ale na pewno nie będę się wyżywał na kobiecie, która nic nie zrobiła. To lampiarze będą musieli to zapłacić. Wygląda na to, że tamta siódemka to był tylko początek. Co do Rebusa odkryliśmy jeszcze jedną rzecz. Rebus ma konkubinę, która jest w ciąży. Nazywa się Lidia i jest siostrą Sójki. I Rebus zamierza wziąć z nią ślub. Na tyle nam ufa, że postanowił sprowadzić ją na kocią kołyskę, gdzie ona teraz będzie, powiedzmy, mieszkać, bo na kociej kołysce nie bardzo da się póki co mieszkać. Pewnie powinniśmy w końcu wydać trochę pieniędzy na to, żeby mieć takie miejsce, w którym będziemy mogli wszyscy razem przebywać, ale jeszcze go nie mamy. <clears throat> W każdym razie zabrał ją tam. Zresztą to fajne, bo teraz zarówno Kociej Kołyski, jak i innych miejsc, które są nasze, naszego pubu, ale to zaraz o tym, pilnują chłopaki z Czarchalą. Zabraliśmy paru silnych typów, którzy dołączyli do Kocich Łbów, mają twarde ręce, mają twarde głowy i ciężkie ręce i są po naszej stronie. W ogóle Czarchalą chyba jest coraz bardziej po naszej stronie i rozumiem, że Kocie Łby to ich gang. Ja, chociaż nie wychowałem się w Czarchalą, trochę zaczynam mieć takie poczucie, że opiekujemy się tą dzielnicą i biednymi ludźmi, którzy tam mieszkają. To, co ostatnio udało nam się zrobić dla mieszkańców Czarchalą, to zacznę od początku. Sikor dowiedział się, że jest pewna kobieta, której mąż, właściwie właśnie nie mąż, tylko konkubent, znowu to słowo, umarł, a ona nie dziedziczy po nim pubu, który prowadzili od wielu lat razem, tylko dziedziczy ten pub jego brat. I ten brat to nie traktuje jej jak nikogo ważnego i chciałby wyrzucić ją i dzieci na bruk, a miejsce sprzedać.
Uznaliśmy, że to nie jest sprawiedliwe, zresztą ludzie w Charhollow opowiadali o tym, że ten brat się nie zachowuje właściwie, więc razem z Pikiem poszliśmy do niego. Pik nawijał mu makaron na uszy, a ja udawałem jurwańskiego inwestora. To nie do końca poszło po naszej myśli, ale w końcu Pik dosypał mu nieco narkotyków do picia, co spowodowało, że ów urzędnik, bo to urzędnik, stał się dużo bardziej podatny na sugestie i w końcu podpisał te papiery, które chcieliśmy, żeby podpisał. A ja, ponieważ uważam jego zachowanie za bardzo niefajne i za to, że próbował skrzywdzić ludność Charhollow, zapewniłem mu wycieczkę na statku łowców lewiatanów. Mam nadzieję, że zmądrzeje i jeśli wróci, będzie się zachowywał odpowiednio. W każdym razie udało nam się oddać wdowie, co powinno do niej należeć, a przy okazji ten pub jest teraz trochę naszym miejscem, w którym się spotykamy, z którego troszkę korzystamy, gdzie będziemy mogli sprzedawać część naszego wina. Pewnie też zajmiemy się produkcją piwa, bo Denat zajmował się tym, warząc je w piwnicach. Pani Beatrice tego nie umie robić, ale myślę, że ktoś z chłopaków z Charhollow od nas będzie umiał się tym zająć. A my będziemy dzięki temu zarabiali na tym jakiś mały procent i potwierdzimy to, że jesteśmy w tej dzielnicy kimś ważnym. W każdym razie Charhollow jest nasze, Charhollow jest nam wdzięczne, Kocia Kołyska jest nasza, moja siostra jest bezpieczna, mamy siostrę Baszo Basza cały czas w rękach. A, jeszcze ważna rzecz. Pika odwiedził demon. Demon, który w jakiś specyficzny sposób chce doprowadzić do sprawiedliwości związanej z tym, że Baszo porwał mi siostrę, a potem porwaliśmy jego. Chce, żeby krzywda była wyrównana. Ciężko mi tutaj zrozumieć, o co chodziło, bo to Pik nam o tym opowiadał, ale wygląda na to, że nie jest do końca różowo. W każdym razie tyle. Zapewne niebawem wydarzą się jakieś ciekawe rzeczy, które rozwiążą część naszych problemów, a część zagmatwają jeszcze bardziej.